Szczęść Boże, Iwona Kowalska. Zapraszam na prognozę pogody. Nad przeważającym obszarem Europy niże z frontami atmosferycznymi. Pole podwyższonego ciśnienia na południowym wschodzie i wschodzie kontynentu. Warunki pogody nad Polską kształtować będzie wspomniany niż. Dziś w północnej i w środkowej części Europy opady śniegu i deszczu. Na północnym wschodzie spadnie śnieg, a na północnym zachodzie spadnie deszcz. Więcej pogodnego nieba na południu, w Bukareszcie i w Atenach. W Moskwie około 1 stopnia, cieplej na południu, 18 stopni w Madrycie. I sprawdźmy, jaka pogoda czeka nas w Polsce. Dziś zapowiada się pogoda w kratkę. Na Podlasiu i Mazurach spadnie deszcz ze śniegiem lub śnieg. Pochmurno z opadami deszczu lub mżawki na Lubelszczyźnie, Mazowszu, a także na zachodzie. Z kolei w środkowych i południowych regionach niewielkie przejaśnienia od 2 stopni w Białymstoku, Warszawie i w Toruniu do 6 stopni w Zielonej Górze. Powieje umiarkowany wiatr z południa i zachodu. Ciśnienie będzie spadać i wyniesie 1003 hektopaskale. A teraz więcej szczegółów o pogodzie. Zapraszam.